Przyszłość sztucznej inteligencji. Gdzie więc zmierza sztuczna inteligencja? To pytanie elektryzuje naukowców, filozofów i zwykłych ludzi na całym świecie. Scenariusz optymistyczny brzmi jak spełnienie marzeń. A I może pomóc nam znaleźć lekarstwo na choroby, które dziś uważamy za nieuleczalne. Może przewidywać katastrofy naturalne i ostrzegać przed nimi z wyprzedzeniem. Może zoptymalizować zużycie energii, opracować nowe technologie odnawialnych źródeł energii i spowolnić zmianę klimatu. W tej wizji sztuczna inteligencja staje się największym sprzymierzeńcem ludzkości, narzędziem, które rozwiązuje problemy, z którymi sami nie potrafimy sobie poradzić. Ale jest też scenariusz pesymistyczny. Wyobraźmy sobie świat, w którym decyzje o przydziale kredytów, zatrudnieniu czy leczeniu podejmują algorytmy. Nie zawsze sprawiedliwie, a często nieprzejrzyście. Świat, w którym praca większości ludzi staje się zbędna, bo maszyny wykonują ją łatwiej i taniej. Świat, w którym ktoś używa A I do prowadzenia wojen informacyjnych, cyberataków, a może nawet sterowania bronią autonomiczną. Największe pytanie brzmi, czy stworzymy sztuczną inteligencję ogólną? System, który będzie naprawdę rozumiał świat, a nie tylko naśladował inteligencję człowieka. Jeśli tak, to czy będzie ona naszym partnerem, czy może rywalem? Historia pokazuje, że każda wielka technologia, ogień, elektryczność, internet, przyniosła zarówno rozwój, jak i nowe ryzyka. A I nie będzie wyjątkiem. Różnica jest taka, że jej wpływ może być większy niż wszystko, co znaliśmy wcześniej. Możemy więc powiedzieć jedno. Przyszłość sztucznej inteligencji zależy nie tylko od tego, jakie algorytmy stworzymy, ale też od tego, jak my, ludzie, zdecydujemy ich używać. Bo A I nie jest ani dobre, ani złe. To my nadajemy jej kształt.